Elo, elo.
5, 2, 0.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked. Jesz ile chcesz. Aktualnie gramy w fabułę Overcooked 2 Rozgotowani Remaster. I w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy drugi etap. No i taka w sumie na początku filmu taka informacja dla Was. Rozgrywaliśmy sobie przed nagrywką tą misję. No i tutaj nam nadpisało w sumie grę. Aktualnie zdobyliśmy tutaj tylko dwie gwiazdki na 320 punktów. No nie możemy tak jakby wydać jednego dania, bo nam brakuje czasu. No i trochę ćwiczyliśmy sobie tą misję, dlatego mamy tutaj już zrobioną ją na dwie gwiazdki. Co nie zmienia faktu, że nasz cel jest zrobić trzy gwiazdki, także wracamy do tej misji. Nic tutaj nie pomijamy, tylko po prostu idziemy według schematu. Jakiś pomysł?
Robimy tak, jak robiliśmy. Tylko szybciej.
Jezu, ja nie potrafię już szybciej, szczerze.
Potrafisz.
No jak potrafię?
Za bardzo się motamy.
Jak się motamy?
Motamy.
No i przeczytaj.
Rzuć. Naciśnij kwadrat, aby rzucić. Możesz rzucać tylko surowymi składnikami.
No tak, dokładnie.
Czyli żadnym garnkiem, talerzem, patelnią albo ugotowanym żarciem. Dobra. Ziemniak nie doleciał.
Wiem, widziałem.
Dobrze, nastawię tego ziemniaka. Sam ziemniak, sam kurczak. Oj, niepotrzebnie ci to rzuciłam.
Najgorsze jest to, że nie można tego nigdzie za bardzo położyć. Następne co tu nastawiać?
Ziemniak z kurczakiem. Potem znowu to samo.
Okej.
Masz?
Rzucaj. Możesz już mi rzucić kolejne, jak coś.
Kurczak, ziemniak.
I to idzie, tak?
Tak.
No Jezu, no co jest? Gdzie jest ten talerz?
No tam masz talerz pusty, z lewej. I na środku.
No nie, no.
Może być, wydaj to.
Jezu, no zaczyna się.
To możesz wydać osobno.
Co wydawać? Które?
Kurczak osobno i ten osobno.
A tamte nie są więcej punktowane?
Są więcej punktowane, ale te też są ważne przecież.
Następne rzucaj.
Masz frytki po prawej.
Możesz mi rzucić jeszcze jakiegoś ziemniaka.
Okej.
Jakby, żeby mi nie brakło. Będzie. Tyle.
Jeszcze jeden, może w razie W.
Razem.
Wiem. Rzucaj następne. Musisz już mi rzucać, żebym ja miał, zanim wydam, rozumiesz? Nie narzucaj mi tego dużo, tylko żebym już miał rzucone na kolejne. No i znowu nam będzie brakowało, bo ja już to widzę.
Ja też to widzę.
No rzucaj coś jeszcze, no. 533 punkty. Uda się. Rzuciłaś mi dwa razy ziemniaka.
Niech będzie.
No nie, bo jak? Jak tylko jednego mogę O, jest.
No to wydasz ziemniaka jednego. I tak czas, wiesz.
Może teraz wydam. Patrz tu.
No i widzisz, się udało, można było.
645 punktów.
No.
No i udało się.
Bez problemu.
To dlaczego mieliśmy wcześniej takie problemy?
Nie mam bladego pojęcia. To po prostu wydaje mi się, że podeszliśmy do tej gry tak, a to proste, a to bez problemu, a to wiesz. Z taką trochę
Może. Podejściem.
olewawczym podejściem, tak. O to mi chodziło.
Moi drodzy, aktualnie jeszcze jak wcześniej testowaliśmy sobie tą misję przed nagrywką, nam się też tutaj odblokowała misja 2.1, 2.2, dlatego tutaj teraz wam to się nie pokazało, ale wszystko gra tak czy siak. Jedziemy do pstryczka. No i kolejna misja. Zobaczymy, jak nam pójdzie z nią. No prowadź ty. Mamy coś tutaj, coś będziemy gotować w powietrzu. Jeszcze kucharze sobie zmieńmy. O, ja będę grał teraz tym. O tym.
Okej.
Wznawiamy. I lecimy. Pamiętasz tą misję?
Coś mi to mówi. Na pewno ją pamiętam jakoś.
Czekaj, tam się gotuje po prawej. Palniki też na górze masz.
Czyżbyśmy robili coś ze stekiem?
Tak, na środku się kroi.
Widzę steka, widzę kurczak. Oha, makaron.
Mhm.
Dobra.
Pojedynczo?
Czekaj. Dobra, no to ja biorę pierwsze.
To dobra, tu masz rybę już pokrojoną. Widzisz ją?
Dzięki. Ryba się smaży. I krewetkę jeszcze muszę.
Ja robię drugie?
Tak.
A steka się smaży, dobra.
Też.
To się gotuje.
Dobra, tu mam makaron gotowy. Wrzucę sobie.
Może ja powinienem robić cały czas tylko ze stekiem. Jak myślisz?
Dobrze, może być. Obojętne. No, kończ się. Lecę wydać.
No to leć. Ja też już idę.
Aha.
Aha, spoko. Czyli to tutaj trzeba odkładać. I tu chyba trzeba sobie rzeczy znosić.
Okej. Które robisz?
Dwa razy są takie same. To już chyba wiadomo.
Dobrze.
Można wydać tam jedno. Nie wiem, czy widzisz je.
Dobra, wydam ci je.
To mój stek.
No to pokroiłem ci go, masz na patelni ci go daję.
Dzięki. To twoje.
Ale ja nie mam znowu talerzy, tak?
Tu się respią talerze.
Aha, respią się, zajebiście.
Tak. I tam jest jeszcze mój makaron, widzę.
Dawaj, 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 dawaj.
To.
Aha. Okej.
Co?
Nic.
Ze stekiem. O, znowu mam ze stekiem, niestety. Przez przypadek.
Pali się.
Gdzie jest moja ryba? Miałam rybę gdzieś.
Ej, następne są takie same. Nie wiem, czy ty to widzisz.
Dobrze.
Wydaję twoje i moje.
Dobra.
Rybę się smaży?
Jedna, ale jeszcze się nie smaży.
Dwa zamówienia są takie same. Kot.
Okej. Ale trzeba po makaron polecieć i to migusiem.
No i nie da się. Jezu, mów, które robisz, bo świruję.
Pierwsze!
I mi powtarzaj to co 15 sekund. Talerze są? Są.
Jezu, makaron.
Tu masz ugotowany.
No na razie to mnie uwięziło tu. O.
Kot.
Co?
Pali ci się.
Z krewetką to idzie! Nie samo!
Dramat.
Jezu, mi się plączesz troszkę pod nogami, jak lecę po to.
Przecież to jest taka prosta misja.
Bardzo prosto. No może wrzucisz tą krewetkę na palnik?
No mi się robi, o co ci chodzi? Ja mam tu na górze. Już właśnie idę to wydać.
Ile razy jeszcze mnie popchniesz?
Tyle razy, za ile uważam, że to słuszne. To trzeba będzie powtórzyć, bo to nam kiepsko poszło.
Bardzo kiepsko. Co poradzę?
Tu się już czas kończy nam. Ja jeszcze może z jedną wydam, o ile wydam. Jezu Chryste, ale dramat.
Wydaj to.
Kurde, może jakby nam w sumie to nie odjęło. I się zrobiło. Dobra, trzeba to powtórzyć, no nie ma wyjścia. Teraz nam poszło kiepsko.
Nie. Kiepsko poszło, ale 3 gwiazdki są.
Jezu, nie dostarczymy...
To jest dziwne.
Czego?
No bo wcześniej nam szło tak w miarę fajnie, tak na luzie graliśmy i nie daliśmy rady.
No jak? No poziom gry się Poziom gry wzrósł, to jest chyba oczywiste.
Teraz nie rozumiesz, co ja do ciebie mówię i mi przerywasz w połowie.
Że jedna misja jest łatwiejsza, a dobra, mniejsza o to.
Nie.
Chodźmy do następnej misji, a nie.
Pewnie.
Dobra, misja 2-3. Kurde, nie zmieniłem se kucharzy. Dlaczego nacisnęliśmy w jednym czasie dwa razy ten sam guzik? Cholera. Chciałem kucharzy tylko zmienić i chciałem zobaczyć coś, no ale dobra. 400 punktów to nie jest dużo. Damy radę. Dobra, ja stoję po lewej stronie, a ty po prawej, ta? A nie, na odwrót. No i co? Co ja mam tu robić? Aha, okej.
Gotuj makaron, masz dwa garnki, masz dwa garnki.
I ci tam muszę potem to zanosić chyba.
Aha, ja pokroję ci steka. A ja tu mogę przejść? Co tu się dzieje?
Czarkę się smaży.
Okej.
Możesz chyba...
Co ci mam dać? Masz dwie patelnie.
Tak, ja ci muszę chlanie tam dawać.
Aha, tu mi masz dawać chlanie.
Mhm.
Dobra. Dwa makarony dla ciebie.
O, ja ci tak muszę dawać, bo inaczej te żarcie nie przyjedzie do ciebie. I mi rzucasz kolejne.
Ja ci od razu będę kroić.
Nie wiem, czy ci się tu talerze respią, czy...
Ja od razu ci kroję, jak widzisz.
Talerze myje się, czy co?
Tak, ja je myję. Mi się respią, ja je myję.
Mhm. No, bo w zasadzie ja mam prawie już kolejne dania gotowe, a talerz... A nie, mam jeszcze dwa.
No, to akurat będę ci po dwa robić.
No i git. Teraz talerze będzie trzeba myć.
Wiem.
To cię tak ostrzegam.
W tym momencie się za nie biorę i wraz z następnym daniem przyjadą do ciebie talerze.
Dobra. Następne.
No.
No i się robi. Teraz talerze będę potrzebował.
Wiem. A ja ci już następne rzucam.
Teraz nie mam miejsca na gotowanie, więc mi nie narzucaj tego. Tak, żeby było na dwa zamówienia. I tyle. Bo ja już w tym momencie wszystko mam gotowe, tylko talerze brak.
No wiem, ja ci tylko wrzuciłam na następne zamówienie.
Spoko. Tylko dwa? A, bo to tak musi być chyba.
Tak, tak ci rzucam. Myślę, że tak jest lepiej. Misja jest przyjemna. Pamiętasz, ile było punktów na 3 gwiazdki?
No i patrz, no nie pojedzie te żarcie.
Szybko. Zdążysz. Nie zdążysz.
Nie zdążę.
To następnym razem mi dasz.
Zamuliłem, kurde. Jezu, no gdzie jest ta płyta? A makaron? A tu jest. Trzy dania jadą.
Dobrze. A ja ci będę mogła potem odrzucić tylko jeden talerz. Niestety.
Dobra, robi się.
Okej.
Teraz ci przyjedzie tylko jeden talerz, potem ci przyjadą trzy.
No wiem. To już tak nie zdążymy.
Chyba że się nie zdąży.
Bo brak czasu. Niestety. To już nie rzucaj mi, to już nie ma sensu.
Jednego nawet?
18 sekund zostało.
Masz.
No wydaj to, nie? Przestań się wygłupiać.
Masz.
To się niech fajczy. To też. 629 na 3 gwiazdki, a tu trzeba było 400. No i git. Dobrze poszło. Ej, to jest trzecia misja, co rozegraliśmy na tym odcinku, nie?
Mhm.
No to już jest tyle. Z naszej strony to raczej wszystko. Czuć, że się poziom gry trochę wzmocnił. No i misja przed nami 2-4, ale to ją sobie rozegramy w następnym odcinku. Tymczasem my się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że film się wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Wszystkiego dobrego, hej!
Pa.